Siemano sportowe świry, tym razem zapraszam Was na analizę zawodów Wanoga Gravel. Omówię, co się sprawdziło dobrze, a jakie rzeczy nie były optymalnym wyborem. Zacznijmy od najbardziej kontrowersyjnej rzeczy, mianowicie opony o szerokości trzydzieści pięć milimetrów. Jeszcze przed startem nie brakowało opinii, że w tym roku trasa jest wyjątkowo sucha i będzie rekordowa ilość piachów. Tak jak się spodziewałem, w piaskach radziłem sobie dobrze. Problem był w tym, że według Ride with G P S stosunek asfaltu do terenu wynosił bodajże siedemdziesiąt do trzydziestu. <clears throat> Szczerze mówiąc, na trasie miałem wrażenie, że jest to bardziej osiemdziesiąt pięć piętnaście. Było zbyt mało asfaltu, na którym czerpałbym benefity z wąskiej opony i dlatego nie był to optymalny wybór. Szeroką oponą zdecydowanie bardziej poprawiłbym sobie komfort jazdy. Teraz rzecz, która zagrała świetnie, dobór ciuchów na zimną noc. Bodajże dwa trzy dni przed startem zawodów prognozy zmieniły się z dwudziestu stopni w dzień i pięciu stopni w nocy na piętnaście w dzień i jeden w nocy. Z doświadczenia wiem, że w terenie jest około trzy, może nawet do pięciu stopni mniej niż mówią prognozy, co potwierdzają później moje pomiary z Garmina. Taktykę, którą obrałem, to na cebulę, czyli warstwami. Z doświadczenia wiem, że grube kurtki nie sprawdzają się najlepiej, a lepiej wziąć kilka przemyślanych warstw. U mnie to wyglądało tak. W dzień jechałem w czapce kolarskiej, nie przypadam, ale bardziej nie lubię <laughs> owadów we włosach. Czapka Dajem Cycling, potówka od Specialized, bielizna termo z golfem od Raso. No, golf to jest świetna sprawa, nie lubię, jak mi wieje po szyi. Szkoda, że tak mało jest termo z golfem. Koszulka kolarska letnia od Raso. Spodenki kolarskie, no wiadomo, z wkładką od Asosa, skarpety letnie, ale raczej z tych grubszych od Raso, buty kolarskie letnie cienkie, rękawiczki letnie Asos, no to, to mało ciekawe rzeczy. Zacznijmy od tego ciekawego aspektu, czyli co dorzuciłem na noc. Kominiarka narciarska z polarem z Decathlonu. To chyba jest najważniejszy element. Moim zdaniem branie czapki to spory błąd. Popełniłem ten błąd na rok temu na zawodach Great Lakes Gravel. Strasznie mi było zimno całą noc. Wiało mi po szyi, po karku. Bezsensownie. Kominiarka naprawdę robi robotę. Kupujcie takie, które się nie wrzynają w brodę. Kolejna rzecz to buff. Jak widzicie, głowa i szyja są u mnie grubo i szczelnie chronione. Nie jest to oczywisty wybór, jako że najczęściej na rowerze zimno jest w stopie i dłonie.
Następnie bluza kolarska jesienna od Raso, no taka docieplająca. Teraz bardzo ważny element, cieniutka kurteczka przeciwwiatrowa od Cumulusa. No jak wiadomo, ciuchy nie potrafią wytwarzać ciepła, ciepło wytwarzamy my. I ostatnia warstwa przeciwwiatrowa pozwoli o wiele lepiej to ciepło zatrzymywać, szczególnie na szybszy, szybszych zjazdach. Na nogi tylko letnie leginsy do biegania z Decathlonu. Z doświadczenia wiem, że nogami nie ma co się tak bardzo przejmować. Na ręce założyłem dodatkowo bardzo cienkie jesienne rękawiczki od Assos i w zanadrzu miałem jeszcze lateksowe rękawiczki jednorazowe, ale nie było mi na tyle chłodno, żeby je zakładać. Na stopy nie założyłem nic. W zanadrzu miałem noski od Raso, ale nie było mi na tyle zimno, żeby je zakładać. Miałem rozmowę na Orlenie około piątej rano z jednym zawodnikiem, był w szoku, że <laughs> nic nie mam dodatkowo na stopach. Od razu założył, że muszę strasznie marznąć. Nic bardziej mylnego. Całą noc przyjechałem bardzo komfortowo. Nie była to właśnie zbyt oczywista strategia szczelnego dogrzenia głowy i karku, co spowodowało, że nie było mi zimno w stopy i w ręce. Tak wiem, science bitch. Tak jak wspomniałem, całą noc przejechałem komfortowo. Po innych zawodnikach, których spotykałem na trasie, no było widać, że noc im sprawia problemy, no brakuje im komfortu termicznego. Po zawodach na grupie można było też przeczytać no, sporo relacji, jak ludzie marzli w nocy. Niektórzy nawet zawracali na pit stop, żeby przeczekać całą noc. No i ten dobór ciuchów na noc i komfort termiczny to była zdecydowanie moja największa przewaga nad innymi y, zawodnikami. Ok, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Od dwusetnego kilometra co kilka godzin zapobiegawczo łykałem węgiel. Czy to dlatego miałem zero problemów żołądkowych? Nie wiem, możliwe. Będę tak robił na następnych zawodach, zobaczę, jak to będzie. Średnio sprawdziły się bidony. Ustniki może i były czyste, ale dłonie, którymi chwytałem bidony, strasznie się brudziny, brudziły. No jadąc tempem wyścigowym nie ma zbytnio czasu na mycie rąk. No niestety później tymi brudnymi dłońmi jadłem, no było to po prostu obrzydliwe. Zakupiłem już plecak z bukłakiem, jedna testowa jazda za mną, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak wygodne jest to rozwiązanie, więc pewnie na następnych zawodach zobaczycie na moich plecach bukłak. Błędem było schowanie trackera do schowka w ramie roweru. Z tego co słyszałem, byłem jedynym zawodnikiem, który miał problemy z <laughs> trackerem. I w sumie to by było na tyle. No, wyścig mi poszedł bardzo dobrze, więc nie ma zbyt wielu rzeczy, które nie zagrały. No, reszta po prostu zagrała dobrze. Następne zawody to Mazowiecki Gravel. W ostatniej chwili zdecydowałem się na zmianę dystansu z pięciuset kilometrów na dwieście pięćdziesiąt, aby lepiej zregenerować się przed Wisłą tysiąc dwieście. Dobra, do zobaczenia, cześć!